Siemano kolano, dzisiaj jesteśmy kucharzem w Plate A. Moim gościem w tym odcinku jest Bartix 2022. Przywitaj się.
Siemano, widzowie.
No i ogólnie zainstalowaliśmy jakąś grę i nie umiemy w to grać. I musimy ogarnąć, jak to się gra w ogóle. Co to jest?
Dobra, chodź, idziemy robić.
Dobra, jakieś koty usiadły.
Tutaj chyba się idzie.
Czekaj, jak to wziąć coś?
Tutaj. Gdzie? Nie tu. Tu. O to chyba.
City, City.
Jak to się klika?
Jezu. Hold i...
Czekaj. Nie wiem, którym to się klika. Czekaj, sprawdzam.
O, P, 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 Peroni.
O, rzeczywiście P. Tutaj kliknij. Nie! Gdzie tam idziesz?
No.
O! O! No o!
O.
Tutaj chyba. Ej, co to?
Teraz tutaj.
Chodź tu.
Co to jest?
Backrooms.
Backrooms.
Dobra, idziemy.
Ready, stand here to begin. Chodź.
Tu co jest? Dobra, nie wiem. Lecimy dalej.
Uwaga. Co to jest? Enter.
Dobra. Dalej, dawaj. Akceptuj to.
O, o, o.
Czekaj, musimy zmienić nazwę. Dupa blada. Nie, jak nazwiemy naszą restaurację?
Nie wiem, wymyśl. Ale biednie tu.
Dobra.
Dobra, czekamy na gości. I co tu trzeba? Start the day. Już?
Game plan. Dobra, to jest game plan.
K.
Lecimy.
Kliknij K, dobra.
Jest. Pierwszy. Dzień dobry, zapraszamy do game plan.
O! Dzień dobry.
O, jest. Daj, ty jesteś kucharzem.
Gruby, przesuń się.
Ty, no.
Dobra, dzień dobry, P. Co? Jak to odebrać?
Enter. Ej, jak to odebrać?
Nie wiem. P, Enter. P.
Poczekaj.
Pause.
Poczekaj. O! O! To klikaj. O! O!
A, o, o, czekaj, tu są Act, ready, ping, grab.
O, jest! O, jest!
On chce wołowinę, tak? Kolejni przyszedł, dobra, ja będę tych brał. Dzień dobry, dzień dobry.
To. Ja jestem taki dobry.
Jeden stek i jedno to.
Rzeczywiście.
Talerz.
Dobra.
Zajęli kuchenki.
Dobra, to jest jedno dobre. Drugie.
Jak to coś zrobić? Biorę, dobra. Talerz, a już mamy talerze, dobra, jak to upuścić?
Nie wiem, dobra.
Czekaj! Bierz ten jeden! Mięso!
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Ty, bo jedno się pali!
Proszę.
Pali!
Nie! Bo ty ma być mało smażony, to trzeba już wywalić.
Dobra, trzeba...
Jak to wywala się?
Ty! Bo jeden nie zdążył. Ej! Dobra, jednego... Mogłeś zrobić cięcie, ale... Dobra tam.
To wytniesz tam.
Dobra.
Czekaj, że...
No!
Daj.
Klika! O, dobra, już. Jest.
Uwaga.
Czekamy. Zapraszamy do game plan. Pierwszy dzień.
Uwaga, ty tam zaserwuj, ja już tu czekam.
Daj. Dobra, normalny tek.
Dobra, stek.
Jeden.
Jak to się bierze?
Hej!
No nie działa. O!
Na jeden raz. Daj szybko. Już, już. Bierz!
Bierz, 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 bierz.
Ej, odsuń. <laughs>
Tak, ja idę po tych. Jeden stek mocno smażony, drugi mało.
Ej!
<laughs>
Dobra.
Dobra, jeden mam.
Ej!
Nie, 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 nie. Dobra. Dobrze. Gdzie mamy 10 zł.
Dobra, ja sprzątam ogólnie, ja tu robię rzeczy.
Dobra, to ja idę po zamówienia.
Ty, bo ja nie...
O! Mocny stek.
Dobra, już robię.
Sprzątamy. Dzień dobry.
Ale syf tej restauracji już jest po jednym dniu.
Postaw mi tamten, to ja szybko zaniosę.
I do umywalki głosiłem.
Muszę ten talerz. Nie, nie.
Mam.
Weź ten talerz.
Po co tak szybko to odbierasz? My nie zdążymy.
Zdążymy. Szybko, szybko, szybko.
Co ty robisz? Ej, bo to
Dawaj, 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 dawaj.
za mało organizacji w tej...
Szybko! Bierz, bierz talerz, dobra.
O, połóż. Ale się...
Ja biorę jeden. Szybko, szybko. Dobra, jeden jest. Drugi jest, uff.
Ty!
<laughs> Idę umyć.
Jest!
O! Dobra.
34 zarobił. Dobra. I co?
A my możemy tą restaurację jakoś ulepszać?
Czekaj. No, tu jest jakiś sink, ale to do sprzątania. Co to jest? Dining table, okej, to jest tak.
Upgrade.
Wow!
Co ty? Jak ty to stawiasz?
P klikam. Jak jest taka koperta. Już nie ma kopert. To są trzy koperty. To do czego jest?
Portioner sink to jest umywalka, kolejna to niepotrzebna. Kolejne stoły albo kolejny piecyk. Chyba stoły.
Chyba piecyk.
Piecyk?
Piecyk, bo i tak nie wyrabiamy się.
To bierz. To bierz.
Dobra. Idę do sypialni.
Dobra.
Ty!
Co?
Ja to muszę jakoś kupić. O, dobra!
O. O.
Jest.
Dobra.
Chyba wszystko.
No, już nas nie stać.
Daj, to. Nowy dzień. W game plan. Drugi dzień game plan.
Właśnie od razu trzeba to rozłożyć.
Ja idę. Idę odebrać, poczekaj.
Dobra, stek.
Dobra, chyba dobry stek. Jeszcze jeden. Poczekaj, idą dwie. Poczekaj.
Kurde, nie mogę! No i kurwa.
Ej, coś zrobił!
Paliłem!
Szybko! Grillowany. Rzucić go do śmieci.
Szybko, idź tam już po niego. Dobra, dobra, idź. Dawaj, idź, idź tam już. Idź tam, idź tam. Idź, idź, idź.
Nie zdążę. Nie dobiegnę tam. Jest! Dwa! A drugi?
Nie ma, wiesz.
Trzeba od razu!
Jeden ma.
Bo to szybciej leci.
Ja już na tego jednego i nie zdążymy.
No to koniec. No nie no. Ach.
Kurde, a to my od nowa zaczynamy?
Tak.
Aha!
Znaczy od tego początku dnia.
Sink. Co to jest to Port Ranger? A to i tak nie mamy tyle. Hob. Piecyk.
Tanker. Tanker. Dobra, chyba bierzemy to samo.
No chyba piecyk.
Dobra.
Dobra. Ty przenosisz? Ty przenosisz. Ja kupię. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się!
Dobra.
Już.
I zaczynamy.
Dobra.
W ogóle fajna gierka.
Zapraszamy do gameplay. Patrz, blokuję go, blokuję.
Uwaga.
Czekaj. Rób już, smaż, bo to jest pierwszy normalny. Taki normalny przysmażony.
Weź tam ten, no.
Kolejny idzie. Dwóch. Jeden ma...
Bierz go, bierz go, bierz go! Jeden się spalił. Szybko. Bierz, daj, idź tam mu daj.
Ale... Co się dzieje? Tu jest za... Daj, rób drugie, szybko. Trzeba umyć, przebiec umyć teraz dookoła w restauracji, no nie wiem.
Idź. Klawy. Jeden ma. Dawaj. Jak ja ci nie blokuję.
Dobra.
Dobra, 10 zł. Stek.
Kolejnych dwóch zaraz będzie.
Dobra. Nie mamy talerzów.
No, szybko zbierz się! No zbierz jeszcze z zmywarki, co ty robisz?
Nie.
Bo pamiętaj, że jeszcze tu jest jeden, co musi. Co ty robisz? Coś ty zrobił? Nie umiesz? Wiemy się, koniec.
Jeden. Co oni chcą? Dobra, biorę ten. Na talerz. I ten. Nie, do kosza.
Ziomek?
Szybko, idź mu daj, idź mu daj. Dobra, i odbierz tam zamówienie.
Dobra. Dwa steki. Do tego...
Tu jest jeden. To na talerz.
Kurde.
A tego bardziej przysmażyć. Dobra, i jeden.
Dlatego nie można ściągnąć z talerzu.
No bo.
Nie, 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 nie jeszcze.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra. Dobra.
Bierz go.
Nie to kliknąłem.
Dobra, 10 zł.
Trzeba wymyć trzeba.
O.
O, już koniec. Koniec dnia. Zarobi się 34, tyle samo.
No. Dobra.
Kliknij. Tu, tu, tu. Ej, dużo rzeczy jest. Kolejna kuchenka.
Co to jest? Dining table.
O, na to.
Dining table. Może dining. To jest tu do jedzenia.
Nie. A to co jest?
To jest chyba tam, gdzie można te talerze stawiać, no. Ja bym to dining.
To talerze lepiej chyba.
Ja bym to... Co?
Chyba lepiej ten. Żeby na talerze.
Talerze?
No i jak to wygląda? I na przykład tutaj by było postawione, ja bym ciągle kładł, a to byś mył.
No dobra.
Okej, dobra. To...
<clears throat>
A, <laughs> no tak muszę kupić. Dobra.
Dobra. I możemy zacząć.
Ej, ty jeszcze mamy talerze dodatkowe tu.
No.
Dobra. To jest w miarę dobre. Gotowy. Dobra, lecimy.
Uwaga.
Mamy 28.
Kolejny.
Pierwsza. Zapraszam do Gameplan, ale ja cię zablokuję. Ja cię zablokuję. Nie, nie, nie.
Dobra, od razu smażymy steka. Talerz.
Dawaj. Taki leciutko w miarę. No co jest? Nie mogę wziąć tego. Okej.
Stek.
Wymyć. Żeby tam się nie spalił. Pilnuj. <laughs>
Na czas.
Stek jeden. Ej, nie ma miejsca. Musisz odłożyć, bo ja chcę odłożyć brudny talerz.
Dobra, teraz tylko ten.
Dobra, jeszcze jeden taki.
Dobra. Nie mogę. To talerz.
Dawaj, wkładaj. Ten sobie z zamówieniem poczeka. Ej, dawaj już!
Dobra. Talerz.
Dobra, No. Masz. Wymyjesz, zdążysz, bo to jest chyba ostatni klient dzisiaj. Dobra, na dziś to już ostatni jest. Chyba. Albo jeszcze będzie. Już chyba koniec. Tak.
No.
Co to jest? To czy to?
Less petals, add steaks. Chyba lewe.
To jedno, nie, patrz. Czekaj, czekaj, nie wybieraj, nie wybieraj.
To jest minus 15 ludzi.
To jedno minus 15, ale daje to coś jakby lepszego. A to drugie jest cięższe. Daje jakby ciężej.
O to dobra.
To to.
Paczuszka.
Dawaj, zaakceptuj. Tu, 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 tu.
Dobra. Paczka. O, mamy lodówę. Nie no, nie wiem, co to jest. Tutaj stawiamy?
Nie no, gdzie?
Tu?
No, tylko musisz obrócić.
Jak?
R może.
Nie.
Daj mi to, weź to odłóż.
Jak? Litera. <laughs> Co ty zrobiłeś? Masz, przełóż to. Przełóż.
Weź mnie, no.
<laughs> Masz. Dobra.
Mam te mapy.
Co to jest?
Dobra, zostaw to tak. Co to jest?
Nie wiem. A to dining table, plates. I tam są jeszcze.
Ej, buty, musisz szybko chodzić.
Gas limiter.
Brakuje nam 4.
XD. Możemy gaz kupić. Gas limiter.
To szybciej będzie się...
Kupujemy czy nie?
A nie! W wolnej niej. To tak, to kup to. Bo to wolniej jakby ci ten. A nie, nie stać nas i tak. Dobra, to zostaw.
Stać nas.
Nie, bo 60 to kosztuje.
To?
Tak.
O, faktycznie.
To... Dobra, nic.
Dalej. Kolejny dzień. Zapraszam do gameplan. Ja będę blokował.
Już nie wiem, już 20 minut jest.
Co?
Jeszcze 20 minut.
Dobra, zaraz jeszcze. Robimy dla was półgodzinny odcinek. Czajcie, widzowie, jak się poświęcamy.
No.
Pewnie jeszcze poza nagraniem będzie coś nagramy, ale to no na jutro.
To prawda.
Więc do jutra będziecie czekać. Ty, bo my musimy się wyrabić, bo to musi jakaś być godzina dokładna.
Pierwszy.
Może 8. Widzowie, codziennie o 18 będzie film wrzucany.
No w sumie, bo jeszcze szkółka jest, no. Dobra, zamówienie tam odbieraj.
A, rzeczywiście. Co to jest?
Co to jest?
Ty, to jest nowe lodówki.
To chyba do tego.
Co to jest?
O!
Jakie wielkie gigachad.
O! Nie, jeszcze.
A, wymyj. Połóż, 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 połóż i nie, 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 połóż, połóż tylko.
A to złe, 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 złe.
Nie! Ju, no nie!
Nie! No i koniec. Kurde. The Daily News.
Dzięki, że byliście. O, więc chodź pożegnać.
Dobra. Idziemy się pożegnać.
Dzięki widzowie za oglądanie. Tutaj to chyba tyle.
No.
Zostawcie suba i o, no, no.
Lajka. I pamiętajcie, że odcinek w każdą...
Możemy nie.
Nie no, codziennie o 18:00.
To cześć.